Czujesz, że dobrze sprawdzisz się w roli kontrolera ruchu? Pora na weryfikację tego przekonania dzięki Does not Commute. Na przestrzeni ostatnich kilku lat mieliśmy już wiele mobilnych fenomenów, których popularności nikt nie mógł, przynajmniej na początku, wytłumaczyć. Angry Birds, Clash of Clans, Flappy Bird. Tak czy siak lista z pewnością jest dłuższa, a w tym momencie z powodzeniem możemy dopisać na jej konto jeszcze jedną produkcję, czyli właśnie Does not Commute. Produkcja ta to miks zręcznościówki i gry logicznej. Naszym zadaniem staje się doprowadzenie samochodów do celu podróży, który najczęściej znajduje się dwie przecznice dalej w niewielkiej dzielnicy przedstawionej na ekranie. Pozornie zadanie wydaje się być bardzo proste. Nie ma bowiem nic łatwiejszego od wykonania jednego, góra dwóch prostych zakrętów i dotarcia do celu. Problem pojawia się wówczas, gdy taką operację musimy przeprowadzić kilkunastokrotnie, a tory jazdy, po których poruszały się wcześniejsze pojazdy, pozostają na ekranie i mocno utrudniają nam kierowanie samochodu do celu. Zasadniczo więc musimy nie tylko po prostu dojechać, ale przede wszystkim przemyśleć, jak to zrobić, by nie utrudnić sobie sprawy w kolejnych zleceniach. Sprawy nie ułatwia również sterowanie, choć tym razem te słowa wypowiadam w pozytywnym znaczeniu. Pojazdy prowadzi się różnie w zależności od ich masy czy prędkości. Musimy więc przyzwyczaić się do poszczególnych maszyn. W pokonaniu drogi pomagają nam takie dodatki jak kontrola trakcji czy turbo, a za każdą powtórkę przejazdu płacimy jedną sekundę, co w dłuższej perspektywie jest dość istotne, zważywszy na fakt, iż naszym głównym wrogiem jest upływający czas. Does not Commute to nieskomplikowana, acz szalenie wciągająca gierka. Ten prosty koncept rozgrywki sprawdza się naprawdę dobrze i choć nie jest to gra na dłuższe sesje, to co jakiś czas warto zabawić się w wirtualnego kontrolera ruchu. Mimo że czasami frustracja jest po prostu nieunikniona, to czasu poświęconego na rozgrywkę z pewnością nie uznacie za zmarnowany.